Siemaneczko, siemaneczko.
Siemaneczko, siemaneczko. Z tej strony GoGamers, czyli aggiee i martix, jak już wiecie od dawna.
Oczywiście. <laughs> Aggiee i Martix. Zaczynamy dosyć nietypowo, ponieważ chcemy Wam podziękować za 1000 subskrypcji na naszym kanale.
Kanale, dlatego specjalnie na tą okazję zamówiliśmy tort z napisem 1K YouTube, żebyśmy mogli to świętować.
<laughs> Ale patrzcie, jaki ładny ten tort zrobili, że jest i czerwony, i biały, jak znak YouTube'a. <laughs>
Dokładnie jak zasubskrybuj kanał, czyli w tym momencie kto jeszcze nie subnął, musi zasubskrybować.
Oczywiście, przycisk do subskrypcji macie na tym torcie. Znaczy nie ma go, ale tu pisze 1K, a ma pisać 2K.
Dokładnie, więc trzeba subskrybować, żeby kolejny tort był 2K.
<laughs>
<laughs>
A dzisiaj oprócz tego, że sobie świętujemy, też dodatkowo będą moje urodziny tutaj świętowane, to jeszcze mamy szampany. A jak są szampany, to wiadomo, co jest dzisiaj?
Szampany. No Sylwester, czyli dzisiaj świętujemy nowy rok, a zarazem urodziny aggiee, które są 4 stycznia.
Sylwester! Aggiee, tak. 4 stycznia, ale świętujemy sobie dzisiaj w naszej ekipie.
Więc w odcinku możecie pisać najlepszego dla aggiee. Liczę na was, że będzie dużo komentarzy dla aggiee.
Ja tak samo na Was liczę. I dzisiaj chcemy Wam ogólnie pokazać trochę zszykowania właśnie na Sylwestra, na urodziny, więc taki luźny vlog, więc zapraszamy do oglądania.
Dokładnie.
Na tą okazję przygotowaliśmy sobie trochę gier. Na pewno zagramy w Crime Story.
Dokładnie.
Crime Story to jest na podstawie tutaj obrazków. Opowiadamy różne historie. My wymyślamy bohaterów, postacie. Tutaj mam taką kartę. I tu jest takie wskazówki, czyli na przykład musimy powiedzieć, że postacie jeszcze sobie wezmę.
Mhm. Ułożyć historię musimy z postacią.
Tak, na przykład dziennikarz dziękował w przytułku komu? Żołnierzowi.
Żołnierzowi, dokładnie.
<laughs> I tak to się mniej więcej układa.
Trzeba miejsce podać, co robił, z kim.
To są karty.
I trzeba układać takie historie i się dostaje punkty za nie.
I to na pewno sobie dzisiaj...
Więc bardzo fajna, bardzo fajna gra. Jeśli macie którąś z tych gier, to dajcie znać w komentarzu koniecznie.
Dajcie znać, właśnie. To na pewno sobie w to dzisiaj zagramy.
Dokładnie.
Topka na Sylwestra, na oczekiwanie na północ, czyli na Nowy Rok.
Teraz topka, Monopoly. Tak.
To jest Monopoly, które nam zajmuje jakoś około 4 godziny.
Monopoly.
Myślę, że będziemy w to grali. Tym razem wersja Tatry i Zakopane.
Dokładnie. Monopoly, Tatry i Zakopane, nie no. Dużo mamy tych różnych Monopoly, ale teraz to wow. Uwielbiamy Tatry, więc myślę, że będzie super gierka.
No i oczywiście najfajniejsze gry to są przygotowane przez nas. To będzie gra przygotowana przez nas 7 sekund, 30 sekund i 1 minuta. I każdy będzie losował i jakieś zadania mam. Zobaczę, co mi się udało wylosować. Pierwsze. Masz 7 sekund, by wypić szklankę soku. No to dosyć łatwe wylosowałam.
<laughs> Tak, dosyć łatwe, ale różne są.
A zerkniemy jeszcze drugie, co mi się udało wylosować.
No, co na przykład?
Masz 30 sekund, by obrać ziemniaka.
<laughs> O nie.
<laughs> Zobaczymy, kto to wylosuje.
<laughs> No ciekawe, ciekawe będzie, na pewno będzie ciekawe, więc...
I jeszcze przygotowałam takie, powiedzmy, wróżby, tylko ich nie będę już otwierać. Tutaj będzie tak, nas będzie piątka, zaplątałam język.
Tak.
I będziemy losować na przykład w 2020 roku spotkasz i tutaj są przykłady, kogo będziemy mogli spotkać ze sławnych osób.
Dokładnie.
Kolejne, w 2020 roku nauczysz się, w 2020 roku pojedziesz do i jeszcze w 2020 roku wydasz 1000 zł.
Tysiące... I wydasz. Więc myślę, że będzie się działo dużo, pogramy, pobawimy się.
Zobaczymy, jaka będzie wróżba. A, i jeszcze Slager ma przynieść Cluedo.
Tak, jeszcze Slager ma przynieść Cluedo, więc będzie troszkę gierek.
Właśnie. Więc trochę tych gier mamy.
Na pewno będzie fajny sylwester.
Lecimy dalej z przygotowaniami.
Dokładnie.
Teraz chwila dla damskiej części widzów, czyli makijaż sylwestrowy. Oczywiście ja używam sobie tak, oczywiście najpierw kremik, potem na kremik mamy podkładzik.
Dokładnie.
Ja używam z Pharmaceris, jest to fluid matujący 02, bo mam trochę ciemniejszą karnację i oczywiście wklepuję go nową, bo to jeszcze nie używana jest gąbeczka, tak, <laughs> na tę okazję, taką oto czarną gąbeczką.
Dokładnie. Ode mnie, żeby nie było. No. W sumie przedstawione kosmetyki są ode mnie praktycznie wszystkie oprócz podkładu i fluidu.
No praktycznie tak. Paru tutaj rzeczy tylko, dokładnie.
Mhm.
Ogólnie nie używam rozświetlaczy, bo nie bardzo jestem ich fanem, ani bronzerów, także u mnie jest taki dość prosty ten makijaż. Tak, cienie. W cienie poszłam oczywiście w złote kolory, w takie też brązy świecące, no bo oczywiście to sylwester, czyli wszystko musi się świecić jak najbardziej.
Fajnie. Tak.
Dlatego myślę, że ten kolorek i ten będą dzisiaj królowały zdecydowanie.
Mhm. Fajne są.
Oczywiście cienie będę nakładać sobie pędzelkami. Uwielbiam te pędzelki. Najczęściej używam tego i tego dużego. Ten sobie robię tutaj eyeliner. No i mamy jeszcze do rozczesywania brwi.
Mhm.
Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście pod cienie używam podkładu. Dzięki temu podkładowi lepiej się cienie trzymają. Konturówka, która mi prawie wypadła.
<laughs>
<laughs> Konturówka do ust. I jeszcze taką szminkę do tego dobrałam pod kolor konturówki.
Mhm. Tak, różowa. <laughs> Tak.
No i oczywiście wszystko utrwalam takim fixerem, czyli ten makijaż wtedy utrzymuje się nieco dłużej. No i oczywiście zrobiłam jeszcze pazurki na Sylwestra.
Tak. <laughs> Fajne.
Więc to była chwila dla damskiej części naszych widzów. <laughs> Jeszcze oczywiście nasze kreacje sylwestrowe. Martix taką piękną, nową koszulę sobie założy.
Tak, dokładnie.
Najlepsze jeszcze zdradzimy Wam, że kuzyniu, <laughs> czyli Lukasz, ma dokładnie taką samą, podwójny rozmiar.
Tak, Lukasz ma taką samą, więc będziemy dzisiaj w takich samych koszulach, więc...
Braciszkowie, bliźniaki.
Tak, dokładnie.
<laughs> Pozdrawiamy bliźniaków przy okazji.
Pozdrawiamy.
A ja założę taką, jak już mówiłam, wszystko się musi na Sylwestra świecić, więc ja założę taką właśnie sylwestrową, świecącą sukienkę.
Tak, sylwestrowa. Dokładnie, więc przy okazji jeszcze takie outfity mam.
Balony na Sylwestra gotowe!
Dokładnie. <laughs> Trzeba przystroić mieszkanie teraz balonikami na Sylwestra, co nie?
Tak jest, tak jest.
Wow.
Uuu.
<laughs> Nie no, balony są fajne, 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 fajne są balony, naprawdę.
Fajne, fajne. I mamy dla Was challenge.
Dokładnie.
Jak chcecie całe to mieszkanie zobaczyć oczywiście w balonach, to co mają zrobić, Martix?
Dokładnie. Mamy dla was challenge. Jak wbijecie 80 łapek pod tym odcinkiem, to całe moje mieszkanie wypełnimy po sufit balonami. <laughs> Więc dajcie, bo ja chcę to zobaczyć, naprawdę.
Dokładnie tak. Więc łapka.
Łapeczka, łapeczka, łapeczka. Pamiętajcie, bo naprawdę ja chcę to zobaczyć. I nie będzie tyle balonów, tylko będzie zdecydowanie więcej, więc liczę na was. <laughs> W przerwie, czekając na gości, zamówiliśmy sobie maczka, najlepszego burgera z McDonalda, czyli drwalika. Oj, to jest nasz ulubiony burger aż w 3 paczkach, bo...
I bardzo ich chwalimy, bo przywieźli prawdziwy napój.
Tak, serio, jak zamawiamy, nie będę mówił, właśnie z innych fast foodów, to zawsze dają butelkę Pepsi, a tu przynieśli serio.
To się nie zdarza raczej. Ej, patrz, to jeszcze dali? Nie, no nie uwierzysz. I jeszcze dali jakiegoś energetyka.
Co?
Ale o, dwie słomki nam dali nawet, ale kochani są.
Śmiesznie, ale fajnie. Wow, ale nie no, naprawdę, pierwszy raz widzę, żeby przywieźli napój. Zawsze przywożą butelkę i to się ceni naprawdę.
Pani kot.
McDonald's zaczął robić dostawy.
Kazałam jeść na ziemi, bo nie chcę, żeby nakruszyć na wysprzątane stoły na Sylwestra.
Dokładnie.
Moja wina jakby co.
Dokładnie. <laughs> Nie no, tak, fryteczki aggiee, fryteczki edgy duże, a tu chyba będzie drwal i zakręcone fryty, bo sobie wziąłem drwalika, no.
To są fryteczki. Tak, musimy coś zjeść.
Tak, dokładnie.
Już, już, już. Drwalik jest.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Ale ile chusteczek, kurczę, więcej jak na miejscu.
Wow, no jest drwalik.
Już otwieram.
Jeszcze gdzieś fryteczki są.
O, są. I jeszcze gdzieś...
Nie wiem gdzie, pewnie tam.
Tak, tu są dwie paczki frytek, to je wyjmę już, jak będziemy jeść.
Dobrze, okej. To my jemy.
Smacznego! Tak sobie na stołeczku jemy.
Smacznego. Na stołeczku i troszkę się objadamy dzisiaj, niezdrowo, ale tak na szybko.
<laughs> Wygodniej. Pokaż niżej.
To jest drwalik, jak ja lubię drwalika.
<laughs> Ja też uwielbiam.
Z tym serem, z tym plastrem stopionego sera w panierce, genialny.
Najlepszy.
Zakręcone fryty, no jemy, no.
Wcinamy.
Tak, na szybko obiadek.
Przebrani, umalowana <laughs> i naszykowani na Sylwestra. Także możecie zobaczyć efekt naszej pracy.
Dokładnie, jedzonko jest, więc zapraszamy, proszę sobie nakładać, proszę, proszę.
Proszę, proszę. Częstujemy tutaj tortillą, sałateczką i innymi smakołykami.
Dokładnie. Moderatorzy, widzowie, poczęstujcie się, mam nadzieję, że jesteście głodni.
<laughs> Ja tak samo. A my tymczasem się z Wami już żegnamy. Balonik jeszcze tu jest. <laughs> My się z Wami żegnamy i życzymy Wam szczęśliwego nowego roku i żebyśmy powiększyli grono naszych subskrybentów w nowym roku.
<laughs> Dokładnie, i spełnienia wszystkich marzeń i sukcesów. Na razie, cześć.
Trzymajcie się, cześć!